osiemnastego maja obchodzimy wspomnienie święto świętego Stanisława Papczyńskiego, który jest założycielem Zgromadzenia Księży Marianów. Dzisiaj zatem rozpoczynamy nowennę przed tym bardzo ważnym, radosnym wydarzeniem. Moi drodzy, w ten pierwszy dzień nowenny chcemy skupić się na ojcu Stanisławie, który żywił niesamowitą cześć wobec niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Był gotów stanąć w obronie tej prawdy, był gotów cierpieć, a nawet oddać swoje życie. Kiedy składał swoje oblacjo trzysta pięćdziesiąt lat temu, kiedy powierzał Panu Bogu całe swoje życie i zakładał zgromadzenie, ten akt także wykonał wobec Maryi niepokalanie poczętej. Kiedy zakładał zakon, założył go ku czci Maryi Niepokalanej i dla szerzenia czci niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Dlaczego ta prawda wiary jest tak bardzo ważna w życiu świętego Stanisława, jest ważna także dla Kościoła? Ta prawda przypomina nam o pierwszeństwie łaski Pana Boga. Ta prawda przypomina nam o niesamowitej mocy łaski Pana Boga w życiu człowieka. To właśnie dokonało się także w życiu Maryi, kiedy Pan Bóg bez żadnych zasług Matki Bożej już w momencie jej poczęcia okazał pełnię łaski, okazał swoją wszechmoc i zachował ją od grzechu pierworodnego. Również w życiu ojca Stanisława Pan Bóg okazywał wiele razy swoją wszechmoc. On sam daje o tym świadectwo. Źródła historyczne potwierdzają, że ojciec Stanisław już w łonie swojej mamy był cudownie ocalony przed śmiercią. Potem, kiedy bardzo wiele cierpiał, kiedy wiele chorował, także tak mocno chorował, że był na granicy utraty życia, albo przeżywał takie, takiego rodzaju problemy, że naprawdę dzisiejszy człowiek łatwo mógłby się załamać. Zawsze wychodził zwycięsko, był ocalony dzięki łasce Bożej, jak dawał o tym świadectwo. Wszechmoc łaski Bożej, pierwszeństwo łaski Bożej. Moi drodzy, ten pierwszy dzień nowenny ma być zwiastowaniem tej łaski dla każdego z nas. Chcemy uroczyście ogłosić i uroczyście ogłaszać, że Pan Bóg okazuje swoją łaskę, swoją miłość, swoją wszechmoc wobec Maryi w tajemnicy jej niepokalanego poczęcia. Pan Bóg okazał swoją wszechmoc, swoją łaskę w całym życiu świętego Ojca Stanisława. I co dla nas bardzo ważne dzisiaj, Pan Bóg okazuje swoją łaskę, swoją miłość, swoją wszechmoc wobec Ciebie, wobec mnie, wobec każdego człowieka. Pierwszeństwo łaski Pana Boga. Moi drodzy, ta nowenna jest także po to, abyśmy uwierzyli w Bożą wszechmoc. Ta nowenna, którą będziemy odmawiali przez dziewięć dni, jest w stanie zdziałać cuda.
Tak działo się w Ełku w dwa tysiące pierwszym roku, gdy pewna rodzina modliła się wspólnie w łączności o ocalenie dziecka w łonie mamy. Ciąża była zagrożona i nawet wtedy, kiedy lekarze powiedzieli, że dziecko już obumarło, rodzina nie przestała się modlić. Jak się cudownie okazało, dziecko zostało ożywione i urodziło się zdrowe. To właśnie wydarzenie, cudowne wydarzenie, zaważyło na tym, że w dwa tysiące siódmym roku przeżywaliśmy beatyfikację ojca Stanisława. Ta nowenna naprawdę działa cuda. Tak działo się w dwa tysiące ósmym roku, kiedy kolejna rodzina, kiedy kolejna wspólnota osób z wiarą modliła się tą nowenną, przyzywając wstawiennictwa ojca Stanisława, prosząc o uzdrowienie i ocalenie życia młodej dziewczyny, która znajdowała się już w stanie agonalnym. Pan Bóg okazał swoją wielką moc, Pan Bóg okazał swoją łaskę. Dziewczyna została uzdrowiona, a my cztery lata temu, piątego czerwca, na placu Świętego Piotra uroczyście przeżywaliśmy kanonizację świętego ojca Stanisława. Moi drodzy, Księga Łask otrzymywanych za przyczyną świętego ojca Stanisława jest naprawdę obszerna. Każdego dnia do Góry Kalwarii, na Marianki, zmierzają ludzie, którzy przy jego grobie, relikwiarzu, modlą się w różnych bardzo ważnych intencjach, czasami bardzo dramatycznych. Pomyślmy i my dzisiaj, w jakiej intencji chcielibyśmy odmawiać tę nowennę. Módlmy się zatem. Święty Ojcze Stanisławie, łaskawy orędowniku u Boga, obrońco uciśnionych i patronie zagrożonego życia, zawsze gorliwie służyłeś Jezusowi i Jego niepokalanej Matce dla ratowania dusz nieśmiertelnych i zawsze litowałeś się nad wszelką nędzą. Ufny w Twoje wstawiennictwo, uciekam się do Ciebie i proszę, abyś nie odmawiał mi swej pomocy. Wyjednaj mi u Boga łaskę, o którą Cię z ufnością proszę, i pomóż mi w całym moim życiu pełnić wolę Ojca Niebieskiego. Amen. Odmówmy także indywidualnie modlitwę Ojcze Nasz, Zdrowaś Maryjo i chwała Ojcu. Święty Stanisławie Papczyński, módl się za nami.